Witam wszystkich obserwatorów przyrody wędrujących ze mną po rezerwacie Parkowe w Złotym Potoku. Ale na wstępie chciałbym wyjaśnić, przeprosić za moje potknięcia językowe, gramatyczne i merytoryczne, które się przytrafiły no, w poprzednich filmikach. Otóż nie ma zdjęć fotograficznych, są zdjęcia przyrodnicze. Nie ma koralówki mącznej, jest koralownik mączny. Takie i inne błędy mi się przytrafiły, a więc przepraszam. No, y, ja robię na bieżąco te filmy, nie mam scenariusza, nie mam tekstu, wszystko opowiadam z pamięci. W związku z tym zdarzają się takie potknięcia, więc przepraszam za te potknięcia. Co dzisiaj na ekranie, gdzie jestem? A więc jestem tu już na szczycie góry. Temat obserwacji. Szukam saprofitów, a więc jest jesień, piękna jesień. No i szukam saprofitów. Chciałbym tu zaprezentować dwa takie, dwa okazy. Gdzie jestem? Otóż tak to wygląda. O, to jest rezerwat. Proszę bardzo. Ojej, to uchodzi. O, tak i tak. A więc wykroty, przerwane, wyrwane buki na wychodniach skalnych. Tak to, no jest to wykrot na tle nieba. To tylko jest na Jurze możliwe. Przejdę tu dalej. Chcę zaprezentować, oj, ten, ten pierwszy, pierwsze saprofity. Może się uda. Proszę się nie bać. A więc takie, o no tak, takie zaleg-, zalegające, padłe buki. To, to jest ta bioróżnorodność w lesie naturalnym. I tu już rozwijają się grzyby rozkładające właśnie martwe drewno. To jest skórnik, tylko że jest i bukowy, dębowy. Skórników jest kilka gatunków, więc nie będę tutaj decydował jaki gatunek, tylko z rodzaju skórnik. A więc pokrywa całą, całe płaty, o tak może. Całe płaty. A, jeszcze kiedyś używałem warstwa zarodnionośna, więc nie ma warstwy zarodnionośnej. Sprawdziłem, jest warstwa zarodnikonośna. <laughs> Więc tutaj ta warstwa zarodnikonośna jest od spodu, poziomo do, do ziemi.
No i teraz jak wygląda jeszcze ten wykrot. O właśnie. Ojej, tu by trzeba niżej. Jeszcze niżej. Niżej, niżej, aż spadnę. Trzymam kamerę. Jedną ręką trzymam się za drzewo, no, żeby zaprezentować piękne ujęcie. O, to jest kadr. Olbrzymi buk już pokryty saprofitami. No w tej chwili tutaj mm, to jest wrośniak szorstki czy garbaty. Znów są, jest kilka gatunków tych wrośniaków. Trudno jest tak od razu rozpoznać. One się zmieniają po deszczu. Młode osobniki są troszkę inne, starsze inne. A więc wrośniaki, pospolite grzyby masowo występujące na pniach. Teraz jeszcze przejdę dalej, żeby zaprezentować ciekawy tam, ciekawy gatunek. Rzadko go widywałem, w związku z tym warto go zaprezentować. Muszę wrócić tutaj. O, tutaj, tutaj. Tutaj już byłem miesiąc temu i oczywiście pojawiły się nowe gatunki, a więc tak to jest, że z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc pojawiają się nowe gatunki, bo to wszystko zależy od terminu, od gatunku. Teraz tak, jak tu zaprezentować piękną jesień? Oto jest piękna jesień. Teraz, no i tutaj jednak się powoli. To jest zwalony pień, cały pokryty liściami i mchami porostami, bluszczem Hedera helix. Proszę bardzo. No i tutaj te żółte owocniki wystające to łycznik późny. Łyczników znów jest kilka gatunków. Prawdopodobnie łycznik późny. A więc żółte owocniki, kapelusiki takie łyżkowate, bardzo podobne do naszych znanych kurek jadalnych. Ale to nie są kurki, to są saprofity wyrastające na drzewie. Może tu jakieś ujęcie. O, zobaczymy, czy to się da. O, tak może. I teraz te, o, tak. A więc, o, tu jest piękny kapelusik pofalowany, ale jak tu chwycić tę ostrość? Wyjątkowo warstwa zarodnikonośna składa się z tych prążków.
Jeszcze może zrobię ujęcie, jak tu zrobić ostateczne ujęcie. Tak albo tak, o właśnie może. Jeszcze z góry. I tak pożegnamy się. Pozdrawiam.